Tak? Czasem prawda to słowa i gesty, a nie tylko gesty.
Prawdę się czuje, a nie rozmawia o niej. Mhm.
Mhm.
Albo kurwa coś udajesz, albo jesteś szczery.
O, o.
No, o.
Tak coś w tym kierunku jak najbardziej.
Albo ktoś komuś dajesz od serca,
Nie ma abo, abo. To się dzieje w jedną stronę.
albo ktoś ci kokietuje, nie?
Chłopie, to już nie ten nurt.
Ja czekam na taką prawdę, która mi polega na pojawieniu się i na rozmowie przede wszystkim.
Nowy nurt.
Prawda? To jest od was.
Muzyka. <laughs> I cisza.
Moim zdaniem.
Muzyka i cisza.
A nie jakieś kurwa udawanie albo przekonywanie.
Wyraź to teraz muzyką. Wyraź to muzyką. Teraz wyraź to, nie wiem, malarstwem, rzeźbiarstwem, wyraź to czymś innym.
Czasem po doświadczeniach właśnie tak podchodzę.
Jeżeli perfekcyjnie umiesz to wyrazić słowami, to teraz wyraź to perfekcyjnie w jakiejś innej dziedzinie.
Że jeśli chodzi coś,
Stwórz coś, mebel, nie wiem, co tam chcesz, napraw samochód, coś, ten, skonstruuj.
a ten doświadczenia właśnie tak podchodzę do prawdy, że prawdą to są nie tylko gesty,
Sprawdź jakąś drogę, żeby była łatwiejsza, lepsza. Wytłumacz coś komuś, naucz go, opanuj czyjeś życie jakby.
ale też i słowa połączone z gestami.
<laughs> Oswój się z tym wszystkim.
Czasem człowiek coś inicjuje, a potem coś